Ale się cieszę na sam, samą myśl otwa- otwarcia tej puszki. Cześć i siemanko. Witam w kolejnym odcinku Solarobrania, niesamowitego solarobrania, bo będzie to otwarcie puszki Analemmy, która naświetlała się rok i dwa miesiące. Dlaczego tak? Wszystko wyjaśnię spokojnie. Niestety w tym filmiku nie dowie się, czym jest analemma i jak ona powstaje oraz dlaczego tak trudno ją wykonać i dlaczego tak niewielu osobom udało się ją zrobić. Dlatego tutaj podlinkuję Wam filmik z wszystkimi informacjami, a teraz lecimy dalej. Zrobiłem mały upgrade. Tym razem puszka będzie zamontowana daleko od y, domu. trzydzieści metrów przewodu. O, już gotowe, podłączone. Zasilacz i oczywiście puszka. Puszka też gotowa, załadowana papierem. I y, wprowadziłem jedno, jedno ulepszenie, modyfikację, ponieważ ta puszka będzie wystawiona na działanie warunków atmosferycznych, więc postanowiłem dobudować tu takie, taką prowizoryczną osłonę, aby padający deszcz czy śnieg nie dostał się do elektromagnesu i nie spowodował jakiegoś zwarcia. Mam nadzieję, że zda egzamin, zobaczymy i że rok wytrzyma to na tych warunkach. Jeśli nie wytrzyma, no to nie wyjdzie. Aha, no i tu musiałem zrobić taką dziurę, otwór, bo po podnoszeniu do prądu ten bolec tu wystaje. No właśnie. I tak to działa. Dostaje prąd, odsłania się otwór, naświetla się i tak to działa. Także więc, także więc. Pierwszym etapem zamontowania analemmy jest zamontowanie pierw linki naprężającej od tego słupa do tutaj, do piorunochrona, aby poprowadzić później kabel, którym będzie analemma uruchamiała się. Kontrola jakości, czy wszystko dobrze działa. Zaraz powinna się otworzyć puszka. Jest godzina jedenasta równo. No, otwiera się, zobaczymy, czy działa. Czekamy. Jest, otworzyła się. Ok, następuje naświetlanie dwuminutowe. Także widzę, wszystko w porządku, nic się z puszką nie dzieje. I widzimy się za kolejne pół roku. Będziemy sprawdzać. Cześć siemanko, dzisiaj przyszedłem doglądać, tutaj wisi y, moja puszka analemma, kolejna się robi. E, I zostało mi jeszcze tylko dwa miesiące naświetlania i będzie gotowa. Na razie nie zdradzę Wam, jaki będzie widok, ale na pewno będzie lepszy widok niż ta pierwsza analemma, gdzie była robiona z mojego balkonu i wyszła wyśmienicie. Tam mam nadzieję, że również wyjdzie świetnie i do tego będzie świetny widok.
Dziś jest osiemnastego lipca i dokładnie minął rok od zamontowania mojej analemmy. I dziś teoretycznie powinienem ją ściągnąć, lecz tego nie zrobię. A dlaczego? To zaraz Wam tu właśnie napiszę i wyjaśnię, dlaczego jeszcze tego nie zrobię. Zdradzając cały mój koncept analemmy, będzie on wyglądał w ten sposób. Tu będzie jakiś domek, że ja wymyśliłem sobie, że na tym zdjęciu jednym będzie aż trzynaście analem, czyli tych ósemeczek. I kolejne będą, i kolejne ósemki, czyli te analemy będą co trzydzieści pięć minut. No i chciałbym właśnie taki uzyskać efekt, że będzie tych ósemek, tych analem bardzo dużo. Jeżeli mamy trzynaście analem i one się otwierały, każda z nich codziennie na dwie minuty, czyli trzynaście razy dwa równa się dwadzieścia sześć, czyli codziennie przez dwadzieścia sześć minut naświetlała mi się analemma. dwadzieścia sześć minut razy trzysta sześćdziesiąt pięć dni to się równa, nie wiem, muszę to obliczyć, dziewięć tysięcy, dziewięć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt minut. Podzielić to na dwadzieścia cztery godziny, podzielić to na sześćdziesiąt, na godziny. Podzielić to na sześćdziesiąt, sto pięćdziesiąt osiem godzin, a sto pięćdziesiąt osiem godzin podzielić na dwadzieścia cztery, sześć i pół dnia. Czyli przez cały rok, przez cały rok to zdjęcie naświetlało się tak jakby przez sześć i pół dnia. Wydaje mi się, że jest to bardzo mało, dlatego teraz robię tak zwane doświetlanie i nie ściągam analemmy, ponieważ chciałbym doświetlić tło. Tych ósemek już nie naświetlam, już nie robię naświetlania, tylko sobie robię przed tą godziną, którą zacząłem. A właśnie, to mam kartkę. Pierwsze naświetlanie następowało o ósmej trzydzieści, a ostatnie kończyło się o piętnastej trzydzieści. Czyli ja teraz robię doświetlania od godziny powiedzmy piątej rano do ósmej, sobie doświetlam i później po piętnastej trzydzieści, powiedzmy gdzieś od szesnastej do zachodu słońca sobie doświetlam tylko to tło. Nie, nie robię już tych ósemek analem, tylko sobie doświetlam tło. Dlaczego nie mogłem tego zrobić od razu? Powiedzmy, że doświetlałem sobie ósemeczki i znowu doświetlałem. Nie mogłem tego zrobić od razu, ponieważ aplikacja, z której korzystam, ta, to gniazdko Smart, które mogę sobie zaprogramować, nie obsługuje aż tylu e, funkcji, nie obsługuje aż tylu włączeń i wyłączeń analemmy. E, mogłem tylko zrobić właśnie te ósemki i nie mogłem zrobić już doświetleń, bo już brakło kolejnych funkcji, że tak powiem. No myślę, że potrwa to jeszcze to doświetlanie z miesiąc, dwa. Podoświetlam sobie tło, żeby tło mi się fajnie zarejestrowało i wtedy dopiero ściągnę.
Także mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście. Chodziło o to, aby po prostu doświetlić to zdjęcie, dlatego ono naświetlało się dwa miesiące dłużej niż powinno. I powiem Wam, że ta osłona, którą zamontowałem, taka plastikowa tutaj, nawet ten rok czasu wytrzymała na tych warunkach atmosferycznych i się sprawdziła. E, dobra, starczy tego zbędnego gadania, bo jestem bardzo ciekawy i robimy, oczywiście, jak ja to mówię, first look. Są emocje jak na grzybach. No, włączę nagrywanie. Otwieramy. O, pojawiła się woda w puszce. O kurczę, nawet sporo tej wody. Ale trudno, otwieramy, patrzymy, co tam się dzieje. Może te zalanie doda smaczku temu zdjęciu. Może będzie dzięki temu lepsze, a może dzięki temu będzie gorsze. Zobaczymy. O, żeż kurde lebele. Naprawdę jest niesamowicie dobre zdjęcie. Mistrzowskie zdjęcie, jest mistrzowskie. Z bliska wygląda to tak, widzicie, zdjęcie mokre, ale pięknie widać każdą analemmę, każdą jedną analemmę. Nie ma żadnego błędu na tym zdjęciu. Jest super tło naświetlone, budynek, jest kadr idealny, no. Schowam, żeby się nie naświetliło i dam do wysuszenia. Poczekam, aż zdjęcie wyschnie, zeskanuję i pokażę Wam pozytyw. Także tak prezentuje się pozytyw. Tak jak na początku byłem zachwycony negatywem, tak po y, chwilowym odreagowaniu <laughs> przyszła taka y, refleksja, że można było to jednak zrobić lepiej. Ale co można było zrobić lepiej, już Wam tłumaczę, bo y, zapisałem sobie, że dokładnie tutaj jest trzynaście analem, czyli tych ósemek, trzynaście ósemek i one powstawały co trzydzieści pięć minut każda i naświetlała się dokładnie dwie minutki, czyli o godzinie dwunastej naświetlało się dwie minutki, trzydzieści minut, trzydzieści pięć minut później, czyli dwunasta trzydzieści pięć, Dokładnie tutaj mam takie, o właśnie, włączę Wam godziny, dokładnie, o godziny. O, o dwunastej się włączała na dwie minutki, dwunasta trzydzieści pięć, trzynasta, no, no i tak od rana do godziny piętnastej trzydzieści, co trzydzieści pięć minut yy, ta moja puszka analemma uruchamiała się na dwie minutki. Dlaczego, dlaczego co trzydzieści pięć minut? No, no dlatego, że po konsultacjach z Maciejem Zapiórem, który jest specem od analem i słońca, on zdradził mi, może to nie jest akurat tajemnica, ale ja tego nie wiedziałem, powiedział mi, że ta dolna część analemmy, czyli to odchylenie analemmy w tym y, najszerszym punkcie, wynosi dokładnie trzydzieści dwie minuty. A ja pomyślałem sobie, że właśnie nie chciałbym, żeby te, te analemmy nachodziły na, na siebie, ale się tylko tak stykały. Nie nachodziły na siebie, ale się stykały. Dlatego y, ustaliłem sobie trzydzieści pięć minut. Jak widzicie, y, popełniłem błąd. Dlaczego popełniłem błąd? Bo według moich założeń, obliczeń, e, godzina dwunasta to powinna być tu. Ta środkowa ósemka, ta środkowa analemma. A dwunasta wyszła mi tu godzina. Dlaczego tak wyszło? Już po chwilę, chwilę myślałem, dlaczego tak wyszło i już wiem, dlaczego tak wyszło. Po, ponieważ ja naświetlałem wszystkie te, te moje godziny otwarcia migawki były na czas letni. Gdyby to był czas zimowy, gdybym to naświetlał na czas zimowy, to tu by była dwunasta. Tu byłaby dwunasta dziesięć dokładnie. I tutaj by była właśnie ta środkowa ósemka, w związku z tym to zdjęcie by było symetryczne. Teraz nie jest symetryczne, bo e, ta ilość ósemek widać, że z tej strony jest więcej, z tej strony mniej. Dlatego mówię, że można było to zrobić lepiej, tak? Tych dwóch ósemek by tutaj nie było, a tutaj by były dwie kolejne i wtedy to zdjęcie było symetryczne, idealnie symetryczne. No niestety tak wyszło. Nie mam zamiaru już tego poprawiać. Ma jakieś tam mikro niedoskonałości to zdjęcie, jakby nie było, ale mi się po prostu tak podoba. Kolorystycznie również mi się bardzo to podoba. No i teraz powiększymy troszkę zdjęcie i pokażę Wam kilka szczegółów i niuansów, które można wyczytać z tego zdjęcia. Jak chociażby, jak widzicie, w związku z tym, że negatyw do, do puszki dostała się woda, negatyw był, był, był mokry. W związku z tym te ślady słońca są takie właśnie, jak widzicie, lekko rozmyte. Ta woda spowodowała, że e, no, rozmyły się te gdzieniegdzie te, te ślady słońca na tym papierze. E, W ogóle mi to nie przeszkadza, bardzo mi się podoba. Dodatkową rzeczą możemy zauważyć, że ja podczas naświetlania po, po około miesiącu stwierdziłem, że zmienię sobie miejsce, z którego będzie szło zasilanie puszki. Na początku zasilanie, kabel, kabel zasilania puszki szedł tą stroną i po miesiącu przestawiłem go jednak tutaj. No i widać właśnie duszek pierwszego położenia kabla, a tu jest drugie położenie kabla. W tym miejscu Powstała, nie powstało to specjalnie, w ogóle tego nie, nie zamierzałem, powstało to przypadkowo. W tym miejscu powstała taka jakby linia. Widzicie tą linię? Coś takiego. Dlaczego to powstało? Ano powstało to dlatego, że w tym okresie, gdy słońce wędrowało tą stroną, te dni były dość pochmurne i tutaj bardzo mało słońca się zarejestrowało. Tak samo jak tu słońce wracało, wędrowało tą stroną, tą częścią analemmy, to też były dni pochmurne i to słońce się nie zarejestrowało. W związku z tym powstało tak jakby taka pusta przestrzeń, pusta kreska w śladach, w śladach słońca. No i teraz właśnie mam do Was sprawę. Jeżeli... O kurde! Teraz zauważyłem, że mi się kabel urwał od elektromagnesu. A chciałem y, powiedzieć Wam, że załaduję papierem i wyślę komuś tą puszkę, żeby sobie powiesił i też zrobił analemmę w ładnym miejscu, ale okazuje się, że mi kabel się urwał i będę musiał to zrobić. Nie wiem, czy mi się to uda to zrobić, czy nie będę musiał wymienić całego elektromagnesu. Ciekawą rzeczą jest również to, że yy, jak widzieliście na początku, gdy pokazywałem ten radiator, który, który był czarny na początku, zrobił się srebrny. <laughs> Pod wpływem yy, promieni słonecznych wyblakł i zrobił się biały. Nawet lepiej. No to na tyle. Jestem zadowolony, szczęśliwy z tej mojej, z tego mojego zdjęcia. To jest moja druga, no tak naprawdę trzecia próba analemmy. Pierwsza była nieudana. Rok temu była druga, która była bardzo udana. No i ta również mi się bardzo podoba. Jest naprawdę prawie minimalnie idealna. To wszystko na dzisiaj. Siemanko, cześć!